Siemano, z tej strony Cyborg. Dzisiaj zagramy sobie w kolejną część z Postala dwójki. Zatrzymaliśmy się tutaj przed komisariatem policji. Zniknęła mi już odznaka, więc możemy się powoli ruszać. Okej, dobra, czysto jest. Tutaj są ci, co mnie nie lubią strasznie, więc lepiej spierniczam stąd, ile sił w nogach. Okej, czyli musimy pójść do sklepu po tego Krociego. Więc... O, tam się strzelają z policją, więc mamy święty spokój. Co tu pisze? Nie mogę się z tego w ogóle odczytać, ale pewnie te słowa mają jakiekolwiek znaczenie. I dzisiaj poruszymy też temat tych jakby bardzo brutalnych gierek, takie jak GTA albo Call of Duty albo Killing Floor, bo Killing Floor to chyba... Nie, jeszcze Mortal Kombat, to jest bardzo brutalna gra. Ja jestem ogółem za grami, nie? Po prostu nie ogarniam działania rządu na ten temat, bo patrzcie. Rząd uważa, że gry komputerowe z dużą ilością przemocy dużo robią tak, dużo robią złego, jeżeli chodzi o tą młodzież, co bardzo lubi grać w takie typu gry. I oni twierdzą, że to jest tylko i wyłącznie wina tych oto gierek, tak jak Counter-Strike, Call of Duty, Mortal Kombat czy tam Killing Floor. Ja mam takie zdanie na ten temat, oh fuck, że głównie to wychodzi po prostu z domu, to zachowanie, to słownictwo i tak dalej. Nie wychodzi z tego z gier. Takie gierki są dla inteligentnych bardzo ludzi, co dobrze wiedzą, co robią i doskonale wiedzą, co, jak, w jaki sposób robią. Bo to, co rząd teraz mówi na temat tych właśnie gierek, tych bardzo brutalnych niby, to jest po prostu dmuchanie na zimne, tak? Jak tak mówią, to właśnie tym więcej ludzi się zbiera, żeby zagrać w te gry brutalne, tak jakby. Bo nie ukrywam, niektóre gry są bardzo brutalne, ale po to je twórcy zrobili, żeby ktoś miał z tego po prostu jakąkolwiek zabawę, tak? Nie chodzi mi o jakby takie działanie duże na psychice, tylko głównie chodzi o to, żeby po prostu gra się podobała, tak? Graficznie, wizualnie i tak dalej. Więc dlatego takie efekty krwi, tych kończyn wyrywanych i tak dalej. Na przykład damy Mortal Kombat. Mortal Kombat to jest bardzo brutalna gra, nie powiem.
Więc muszą tam być jakieś efekty brutalnościowe, tak? Na przykład rozrywanie kończyn albo rozłamywanie czaszek i tak dalej. A rząd właśnie chce tych gier się pozbyć, przy okazji niszcząc zarobek tych właśnie oto twórców gierek, na przykład Mortal Kombat albo Grand Theft Auto 5. Więc to jest takie trochę nie fair i to jest trochę, tak trochę to wpływa na gospodarkę kraju, tak? Bo kraj musi jakoś pozyskiwać jakiekolwiek pieniądze, tak? Kraj nie może pożyczać pieniędzy od Unii Europejskiej, jeżeli w ogóle jest w Unii Europejskiej, a je głównie po prostu pożyczają premierzy albo ci z różnych ministerstw i tak dalej. Pożyczają pieniądze z Unii Europejskiej i tak trochę to nie za dobrze wychodzi. Więc po prostu tak trochę bez sensu rząd robi, żeby po prostu pozbyć się tych gierek ogółem z rynku. I drugą rzeczą, którą rząd w ogóle zamierzał w życie wziąć, to jest, jak to się mówi, jakby ograniczenie wiekowe do niektórych gierek. No, ja powiem szczerze, to nie był taki zły pomysł, tylko że wtedy rząd by miał problem, bo byłoby dużo protestantów, jeżeli chodzi o właśnie takie oto rzeczy do przystąpienia do konstytucji i tak dalej. Bo jakby ludzie się już przyzwyczaili tak do tych starych zasad w państwie czy w kraju, więc tak trochę rząd po prostu powinien to zostawić na miejscu, tak jak jest, bo jak widać tylko w USA lub czasami w Szwecji, bo tam pamiętacie tego terrorystę, co tam pozabijał różnych ludzi, to głównie tam się dzieją jakieś zabójstwa, jakieś morderstwa i tak dalej, ale to nie jest związane z grami komputerowymi. Wręcz przeciwnie, to jest wyciągnięte wprost z domu. Rodzice, którzy zajmują się swoimi dziećmi, powinni jakby patrzeć, co swoje dzieci robią. Znaczy, co ich dzieci robią. I tak dalej, i tak dalej. Ja mam tylko takie zdanie na ten temat, żadne inne, ponieważ gry komputerowe nie są złe. Niektóre poprawiają zdolności językowe, na przykład angielskie, niemieckie i tak dalej, w zależności jakiej wersji językowych ludzie używają w grach, tak? I można sobie różne rzeczy popoprawiać, jeżeli chodzi o język obcy. Drugą rzeczą to jest jakby wizja na świat, tak? Jakby wam to powiedzieć.
Kurczę, wyszło mi kompletnie z głowy. Ale wizję na świat w sensie, na przykład w Grand Theft Auto 5 twórcy postrzegają Los Angeles albo całe Stany Zjednoczone, bo tam GTA 3, GTA 4, Vice City, San Andreas. Oni w jakiś zabawny i zarazem poważny sposób, czasami poważny, czasami zabawny, pokazać ludziom, jak wygląda życie zwane amerykańskim snem. I ja uważam, że to jest bardzo dobra rzecz. O kurde, chyba ja wróciłem się. Ups. No, pokazują po prostu ten amerykański sen, tak? I po prostu to jest bardzo dobra rzecz, ponieważ ludzie będą mieli wtedy w jakiś sposób wytłumaczone pewne rzeczy na temat takich właśnie zagadnień jak amerykański sen i tak dalej. Więc to na tyle, jeżeli chodzi o właśnie takie rzeczy. Okej, <laughs> sorry, że się w ogóle tak rozgadałem, ale chciałem już ten temat skończyć. Więc teraz chodźmy do tego sklepu, do tego mall. Mamy, o kurde, mamy tutaj nadal to mięso. Nie możemy chyba go zjeść. Zresztą kto by chciał jeść surowe mięso? No i teraz musimy zebrać tego Krociego i tam pójść do jakiejś fabryki po jakieś rzeczy. Chyba po napalm, czy jakoś tak. No, po napalm. Okej. Dobra, jesteśmy blisko sklepu nawet. Zobaczmy jak. No jest, nawet sklep jest obok nas. Czyli chyba tutaj. Zaraz powinno być wejście do sklepu. O, jest Paradise Mall. Okej, to tutaj. Welcome to Paradise Mall. Zbierzemy kota. A, nie da się zebrać kota. Szkoda. No, mówię, te znaki mi przypominają lata 80. na stówę. Te refleksje. <laughs> Okej, chodźmy do środka. Jestem ciekaw, co to jest ten Kroci. To jest jakaś maskotka? Czy jakiś, nie wiem, rodzaj cukierków albo broni? Nie mam zielonego pojęcia. Zobaczymy, przekonamy się za chwilę. Czyli teraz gdzie jest ten cały Kroci? Aha, no widocznie trzeba zejść tutaj po schodach i skręcić chyba tam. Bo tędy tam nie przejdziemy, bo tam jest remont jakiś. O, jak fajnie to wszystko wygląda. Chciałem mieć taki sklep w mieście.
O, Kroci powinien być niedaleko. Smooth ass smoothie. <laughs> Okej, co tu mamy fajnego? Jakoś... Aha. Łe, fuj. Chińskie żarcie. Może jest dobre, ale w grze brzydko wygląda. Gdzie jest ten Kroci? Tutaj dużo soku jest. O, jest! Co to?
Hey, mascot, I need a bad touch Krotchy.
We be all sold out and shit.
Fuck you.
Why don't you buy Larry the Crab? We got lots of those.
Co to kurde jest?
Yo, kids, I'm Krotchy.
Gdzie, skąd ja mam wziąć tego Krociego?
Crap, sold out. Figures, there are plenty of Larrys left.
Co? To jest jakiś magazyn. O, super.
In here. What the?
O, kierownik. Kierownik ze swoim synem przyszli.
While I put my entrails back in.
Kurde, co tu się dzieje w ogóle? Jakaś wypalarka tutaj jest? Kurde. Jakie 360 robi w ogóle? O. Apteczka, a ja mam full HP. O, tutaj trzeba zejść. Kurde, mol, co tu się dzieje? Siemano, ale nie zostawię ci tutaj przy życiu. O kurde, co to za typ?
Say, I'm pretty good at this.
Co w ogóle był za typ? Co to miało być? Jakiś kierownik, cholera? Ło. Ty kobieto, wyluzuj z tymi granatami, co ty? Porąbało cię? O, mamy Krociego! To jest taka maskotka, wygląda na to.
Mission accomplished with extreme prejudice.
Okej, teraz musimy pójść po napalm. A ten Kroci co, zadzwonił na pały? Czyli znowu będziemy się bić, kurde, z pałami. No po prostu cudnie. Ktoś do mnie napisał. Zobaczę później.
Have a nice day.
Okej, idziemy dalej. Przy okazji weźmiemy apteczki.
Definitely need more of that.
Rozdychaj. Ziom. Dobra, nie ma bata. Musimy użyć ten aks. O fuck!
<sighs>
Wow, to łatwo można spłonąć dzięki temu. Kurde, mol. Won ode mnie, won, won, won. Ja chcę przejść szybko.
Ow.
Kurde.
Oh,
Widzę, pani spłonęła tutaj. No ale to już nie moja sprawa, pani się sama mnie uczepiła. Więc proszę spieprzać stąd. W podskokach. Ja jestem normalnie jak Terminator, nie? Nie padam. No, ostatnio padłem, no ale to mniejsza. Kto na to by zwracał uwagę, nie? <laughs> Okej. Co tu mamy? A, tutaj jest to wyjście, okej. Ja w ogóle tych, co to są za maskotki w ogóle? O, widzę wielki pan...
You think you can take Crotchet down?
Wielki pan Kroci tutaj stoi. Pewnie będzie miał broń jakąś. Ej, what the? On do mnie cały czas strzał i HP traciłem. Co to ma być, ej?
I suppose it would have been politically correct to kill the women and the minorities.
Ło, on ma rakietnicę! Wow, on miał rakietnicę. No jednak nie jestem Terminatorem. Jeszcze raz muszę pójść po tego Kroczego. O Jezu, kochany. To teraz przynajmniej wiem, jak to zrobić. Ojeju, jeju, z tym Kroczym to będzie kłopot. On ma tą rakietnicę, więc trochę kiepsko to widzę. O, zrymowało się nawet. Okej, to chyba tędy było. Pamiętam ten znak tutaj. O, są apteczki, widzę. A apteczki mi na razie niepotrzebne, bo ja oczywiście smoke weed. To nie tu. To chyba tu. Nie, tutaj jest teleport. To gdzie to było? Zapomniałem. O, tutaj jest ten Kroci. Spieprzaj, kurde. Brzydki.
Crap, sold out. Figures there are plenty of Larrys left.
No, dużo rarych jest, ale mi rary niepotrzebny kompletnie.
What are you doing in here?
No, kierowniku, no, panie. Co pan? Ja nie jestem tutaj po, kurde, broń, ja jestem tutaj po tą maskotkę całą. Co ta baba tutaj robiła? O, co to? <gasps> O, to musi być dobre. Kosa, cudnie. No i tak wolę karabiny maszynowe. No bo jest ta maskotka. Ej, Jezu, da się to jakoś pominąć?
Najwidoczniej nie. Dobra, uciekamy stąd szybciutko. Uff, ale szybko poszło.
Stop right there!
Ja nawet nie chcę zapłonąć, co za typ. A wcześniej, aha, bo ja użyłem wtedy ten axe. A użyję tym razem granatów. Hyc. Macie granaty, ćwoki. Gdzie ten granat poleciał? Przerzuciłem go tam. A chyba, że się poturał po tej zasanej ziemi.
These my president is Chuck Heston.
Okej, jest.
Here's your rebate.
Wow, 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 bez takich, panie. Kurde, trochę tutaj takie strzelanie dziwne jest. Tripo. Spieprzaj, spieprzaj stąd, babo. Co, ona tańczyła?
Nice day.
What?
Don't touch me. I'm calling my lawyer.
Wyglądało, jakby gościu tańczył. Dobra, spierniczamy sobie. Właśnie, tutaj gdzieś były apteczki z tego, co pamiętam. Aby tam nie było tego gościa, co mi zjechał HP, bo wtedy było tak niefajnie. O, jest kamizelka. To mi się na 100% przyda. Glock. Ale nie ma kurde tej apteczki. No dobra, trudno. Wchodzimy tam do środka. Jest ten gościu, co mi zjechał HP? Nie, jest ten Kroci.
You think you can take Crotcher down?
Pewnie coś od Krocza to jest. <laughs> O, nie ma tego gościa. No to jest w porządku. Mogę go na spokojnie zabić. No chyba, że on... Aha, bo on ma tu rakietnicę. What the? Co to jest w ogóle, ty? Gdzie jest ten Kroci? Ojej, on tutaj jest. A, dobra, lepiej stąd spierniczać, naprawdę. No chyba, że ja mam coś tutaj zniszczyć w ogóle, bo nie wiem. Nie, dobra, lepiej spierniczać stąd. O fuck, pały. Muszę się wylać, sorry. W biegu. <laughs> Co to? Nie, to jest jakiś teleport. To nie, odpada. Sorry, ziom, ale muszę się odlać. Sorry, że robię wam tutaj ślady. Różnego rodzaju. Dobra, odlałem się. Ła, jestem pusty. Jak to się wychodziło? Chyba... Kurde, ja już nie pamiętam. O, tutaj właśnie się wchodziło. Okej. To już jesteśmy blisko. Mamy tą maskotkę.
Więc mamy spokój, ja mam 1 HP. Więc nie wiem, co z tym zrobię, jak będzie mnie policja ścigała, to tak trochę kiepsko będzie. Jak wykonaliśmy zadanie? Dobra, mamy zadanie. Teraz musimy jeszcze ten napalm zdobyć, ale ten napalm jest chyba blisko. Czyli musimy pójść do kliniki, okej. Kurde, ale nie rozumiem, o co chodzi z tymi kotami. Po jakiego grzyba są tutaj te koty? Bo jak patrzcie, jak rzucę kotem. No chyba, że drażonki <laughs> zbierać mam te koty. Drażonki Izaka. O, tutaj muszę wejść.
I don't feel so good.
O kurde, chyba zaraz nasz gościu tutaj padnie. Fuck. Mam jeden hapsa, ale kurde, dziwna była ta rakietnica. Oj, chyba gościu nam padnie. Zaraz mu serducho pęknie chyba. No chyba, że będziemy tak chodzić wolno, ale to tak trochę bez sensu.
I don't feel so good.
No, zaraz mu serducho pęknie. No i pięknie.
Don't touch me. I'm calling my lawyer. Daddy said only he could touch me like that.
Ugh, he'll bite my ass. That stuff is addictive.
No, kiepsko to widzę. Muszę znaleźć jakiś... Co to? O, sekator, to się przyda. Ja chcę jakieś hapsy. Siema, gościu, masz... Gościuwo, masz jakieś tutaj hapsy? Ja nie chcę kotów. Ja chcę hapsy. A hapsy mi się tutaj więcej, lepiej przydadzą niż te koty durne. Może właśnie w tej fabryce będzie jakieś stoisko z hapsami. Dobrze idę? Dobrze, okej. Teraz tu. Tak. I tu w prawo.
Okej, tylko przy okazji skoczymy do jakiegoś sklepu. Może tam są jakieś hapsy, proszę, bądźcie. Jest. Coś jest.
I feel better already.
10 HP, no przynajmniej coś. Czekaj, co tu... O, klinika. Może coś w klinice jest fajnego. Siemano. Macie tutaj jakieś hapsy? Bo widzę, że tutaj klinika jest i tak nie wypada, żebyście nie mieli tutaj hapsów. Hyc. Co? Aha. Tutaj chyba... O, są!
I gotta find more of that good stuff.
Są apteczki, cudnie. Dobra. Nasza postać już jest uzdrowiona, więc możemy już iść. Kontynuować misję. Jeszcze tutaj wyjść? No, kot się przestraszył, jak rozbiłem szybę. Okej. Wychodzimy z kliniki. Dziękuję pani bardzo za hapsy. A, tam jest fabryka. Mi to pasuje. Tutaj jest... O dobra, fabryka jest tutaj praktycznie. Tylko parę kroków i już jesteśmy w domu. Co tutaj w ogóle robi SWAT przy tej fabryce? Nie rozumiem tego. Może tutaj jakieś morderstwo? O, karabin snajperski. Chyba musimy wejść jakąś inną dróżką. To mi nie wygląda na główne wejście. <laughs> O, coś tam jest. Pewnie jakiś młot. To? O, już mam ten młot. To jest... Nie to. Nie to. Nie nożyk. Nie to. Gdzieś to miałem. O, mam młot. Tam chodziło o ten młot. No, kot, spierniczaj mi stąd. Wpadnij tutaj do tego brudnego jeziora. Okropne, brudne jezioro. Fe. Jezu, nie chciałbym w tym pływać. A napalm jest tutaj. Tak? Nie, on jest w tej fabryce tutaj, czyli będziemy musieli tutaj. Nadpiszę Napalm Industries. Cudna firma, cudna nazwa. Witam, witam. Chcę tutaj wziąć napalm. Co to piszę? Napalm Entrance. Ok, czyli trzeba tutaj wejść. No. Fajnie mieć takie wejście po schodach i bez drzwi dodatkowo. No, ja chcę zapłacić za napalm. Dawaj mi napalm.
Reasonable.
Dawaj mi napalm, kobieto.
Hello?
No dawaj mi napalm, kuźwa.
Sup?
Hi there. Hello, miss. I need to buy some napalm. To kill weeds in my lawn, as far as you know.
That'll be $300.
Aha. No jeszcze się zapłaciłem, no durna babo.
Any more money.
That was bad of me, wasn't it?
No w dupie idę tam. Chyba trzeba, no patrzcie, zapłaciłem 300 dolarów i jeszcze babka mi nie chce dać, kurde, napalmu. No co za baba jedna, no. Jak to mam, kurde, pecha z tymi babami, no. O, widzę pan tutaj szczęśliwy. Aha, czyli tak wygląda produkcja napalmu. Co tu mamy? Można coś włączyć? Nie. Lepiej nic nie ruszam, bo jeszcze coś wybuchnie i będzie po krzyku. Co tu mamy? Zejście na dół, ale chyba musimy wejść na górę. Nawet biało-czerwone znaki są, to ma być jakiś znak, taki polski znak. To gdzie jest ten napalm do jasnej cholery, no? Will call. Proszę, aby to był napalm. Tak jest, mamy napalm.
Ah, time to partay with Mr. Napalm.
Co, będą znowu policjanci mnie gonić? Co to jest w ogóle? No rozumiem, że to jest fabryka napalmu, ale żeby kurde jak takie maszyny mieć? Policjant? Wow, co się stało? Oj, czy ja coś spieprzyłem? No chyba tak nie powinno być. O kurde. Co to? Freddy full ammo, ale co to jest, kurde? Jakiś miotacz płomieni, czy co? To jest karabin snajperski? Wow!
Nie powinienem chyba tutaj schodzić. To jest, no, miotacz płomieni, no to wygląda.
Ow.
Ała, shit. To chyba włazić tutaj, kurde, z otwartym rozporkiem. Żeby stąd uciec. Na to wygląda. Uciekamy stąd. Szkoda, że nie mam żadnej latarki. To tutaj mi się przydało tutaj akurat. O, apteczki. Co tu się stało? W ogóle... Aha, czyli to jest tylko taki...
I gotta find more of that good stuff.
Aha, czyli tutaj nie wyjdę. Ale cienizna. Nie rozumiem, po co mi ten miotacz napalmu teraz. Zaraz wszystko spłonie, kurde. Jak ja mam tutaj uciec? Na pewno nie tędy. Na pewno nie tędy. Tutaj spłonę, stąd uciekałem. Chyba że tu. Wow, co to się było? Aha. No dobra, no to zakończymy tutaj ten odcinek. Chyba. Nie, dobra, spróbujmy jeszcze to przejść do końca. Chwileczkę. No to... Dobra, zrobimy to w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.